Łukasz Klapek, Hiszpan, Gabor, Weksy, Bidi, Spockster, Abo,
Ekipa! Powrót ekipy!
Barnak, Soszmoda i ja i Sandwich, gramy.
Dużo osób jest w ogóle.
Dobra, dobra,
No jelo, Trello Morello. Siema!
O, wróciłem do tej gry, siema.
Siema, hello, boys.
Gabor, ta gra mi płynnie działa, czaisz
O ty, stary, co jest? <laughs> Ty, ale ciemno tu jest, mordo.
No, czaisz, że ja mam gammę ustawioną na defaulta?
O, Vexigames ma pistolet. Jezu, on jest groźny, groźny Vexigames. Boys, to mamy broń, znaczy on ma broń, ale o tym nie wiemy, w sensie jak coś to nie mówimy nikomu, żeby żaden naukowiec się nie dowiedział, ale nie zabijajmy, żeby było śmiesznie. Dobra?
Może To powiedz, może nie usłyszą.
Chłopaki? Nie usłyszą mnie? No nie wiedzą o tym na pewno. O, jakie te fajne rzeczy. Ojajaj, karamba. O, apteka. Ty, ale normalnie gang pomarańczowych. Chyba w sieci Orange wszyscy jesteśmy. A jakąś kartę <laughs> potrzeba. Piękna sprawa. O, potwór, potwór chyba, czy nie potwór? Oj, największy potwór na świecie. Potwór groźny, poszedł w górę. Kurde, nie wiem. Zaraz to wróci do nas.
Za kim jesteś pomarańczowy?
<laughs> O nie, no, niebieskich się wystrzegamy.
Ktoś powie niebiescy.
O! O Jezu, jaki mądry człowiek. O, poddaję się! Witam! Co robimy? O, ej, no ja nie kliknąłem tego, no! No i dupa, i wysłali mnie pewnie do potwora. Jesteśmy outsiderami, widzowie. Ogólnie to ekipa, ja się nie przywitałem, Gabor jestem. Ej, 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 boy, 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 boy! Siema!
O, siema!
Siema!
Co ty robisz?
Stary, nie uwierzysz! A! Mówiłem, że nie uwierzysz!
Szybko, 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 szybko.
Tutaj!
Dobra, to opowiadaj.
Nie uwierzysz, spotkałem ciebie i jaszczurkę. Ja bym uciekał. Bo tu jest ochroniarz, więc nie pokazuj mu karty jak coś, bo tu jest wsparcie. Kolegę znalazłem, kolegę mam.
Hej, hej.
Kolega. Ej, no czemu śmierć? Jezu, no niewiarygodne.
To jest tak jakoś.
Jezu.
Nie no, po prostu was jest za dużo, ja co mam z wami zrobić wszystkimi?
No jesteśmy 3 na 2. Ale w ogóle jaszczur tu jedzie, swoją drogą. Naprawdę mówię.
A może do lepszarki?
No ja się dostosuję, chłopaki.
No ja też.
To kto jest szefem? AB, ochroniarz. Dyktuj rozkazy.
Nie no, za dużo was jest.
No nie, no nie, ale nie rób tak. Bądź pacyfistą.
No ale no co ja mam z wami zrobić wszystkimi?
Żyć, egzystować.
No
Jesteśmy inwestycją. Przekaż obowiązki Amongowi. On ma pistolet, potrafi dbać o porządek.
Dobra, no to weź ich tam zacznij.
Nie, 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 nie. Ej, w ogóle nie podnieśliście apteczki. Ej, patrzcie, co mam dla was. Macie apteczkę, dam wam apteczkę. Patrzcie, jak jestem. No i zabijają się, no. Nie wiem, no.
Chłopaki, dogadajmy się.
Nie, to jest po prostu niewiarygodne, jak tak można?
Wybierz jeszcze jednego.
Nie, no nie róbcie tak, no błagam. No zwiąż mnie, ale nie zabijajcie.
Chłopaki, poczekajcie, porozmawiajmy na
No nie, no przysięgam, jak Boga kocham.
Zanim cokolwiek zrobisz, pozwól, że ci coś powiem, okej?
Dla metody perswazji.
No i nie wiem.
Powiedzieć, nie
Ale czemu mnie nie zabiliście? To zabijcie też mnie.
Co?
Zabijcie mnie.
Dobra, zabij.
No zabij mnie.
Nie, bo on się
Nie no, zabij.
Idealnie do nich nie strzelałem.
Nie wiem, to jest niewiarygodne. I w tym sposobem nie ma żadnej klasy D.
Następnym razem strzelam od razu, jak zobaczę na
Instant, już jest śmierć do końca.
Człowiek miły chciał być.
Tak, człowiek chciał być miły, ja im dam apteczkę.
powiedzieć, Ja chciałem Wiesz, ja chciałem im przekazać, że jeżeli nas zostawią, to dostaną premię.
Nie wiem, kolegę im przyniosłem. No w ogóle to jest bez sensu się zabija klasy D, bo jak się one uciekną, to się zamieniają w kadeta, to raz, a dwa, MTF-y dostają punkty do respów, czyli więcej MTF-ów się respie, jest większa szansa. Więc no nie wiem, no, dramat totalny. Za chwilę się chłopaki zrespimy i zemścimy się na nich.
Ale tylko bez granatów do windy.
Nie, bez granatów. W sensie to by nie byłoby śmieszne w ogóle, granat do windy. Znaczy nie no, byłoby w sumie. <laughs> Ale AB to naprawdę. Jak z dżungli, jak Jumanji. Fajnie jest chłopaki wrócić do ekipy. Fajna sprawa ogólnie.
A zwłaszcza tak po roku chyba.
Gabor.
No, szeregowy jestem. Dzień dobry. X-Ray 15. Jezu, ile nas jest, chłopaki? Jasny gwint, ile ludzi? Co się dzieje w ogóle?
Ej, możemy go rozstrzelać.
No tak przypadkiem pójdzie spust na niego. Czyszczenie broni i placówki z Zejbich.
Się otwiera drzwi?
No E. <laughs> Co to za pytanie, mordo? No ale to w każdej grze E otwierasz chyba, jaka istnieje. No tu jest chyba wyjście, boys. Nie no, ogólnie to na luzie ich rozstrzelamy, w sensie, że SCP-ków.
W sensie, że Ejbiego.
No, AB podchodzi pod SCP-ków. O, potwór, potwór! Kurde, no i wiedziałem, że mnie złapie, no i dupa, i tyle, no, zły jest. Oj, przepraszam. Dzień dobry. Spokojnie, boys. No, jakiś pomysł? O, Zwolczak mądry, poszedł pierwszy. O, ty, boy! A się chyba resetuje. Ty. Essa. Nie wiem, Zwolczak to jest koks, naprawdę. Zwolczak, serduszko dla ciebie. Halo? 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 Ha? AB! Tak, to ja! Jestem za Gdzie pieniądze są? <laughs> O! O, cześć Vexigames. Cześć. Strzelanina obok SCP-049. O! Cześć AB. Strzelanina. Dobra, potwór!
Dobra, musimy
Potwór tam jest. Zabić go. O Jezu, potwór, ale blisko jest ten potwór. Ty, ile potworów.
Jest dużo, spadamy stąd.
Biegiem, patrzcie, pod shift biegacie, chłopaki.
Tak. Dokładnie.
Nejdzi. Prawo, zalupujemy ich, mówię wam. O, Amongo, to ten ważny, chodźcie. Tutaj chyba. To myślicie, że nas słyszeli, że ich okrążamy? <laughs> To...
Nie, na pewno nas nie słyszeli, jesteśmy bezpieczni.
Tutaj chyba. Nie no, co ty, oni nie mają nawet uszu. Ej, bo nie ironicznie, gdzie jest wyjście, boys? O, to wezmę.
W drugą stronę powinniśmy iść.
Nie znam, to ty jesteś ochroniarzem.
Znajdźcie 106, to go zdekontaminuje.
Chodź tutaj.
A mamy o 5?
Mamy.
O kurde, to decontamination będzie.
Uwaga.
AB, trzeba go zabić. Jest tu chyba. Słyszę jego stopy. O, idzie, chyba słyszy nas. Pośmiejmy się z niego, to tu przyjdzie. Wsparcie, bo on się bije. O nie, potwór!
Spadamy!
Ucieczka!
Odwrót!
Run! Biegać, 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 biegać!
Odwrót, odwrót!
Ale mam śmieszny pomysł.
Ty, sergeant nie daje dostępu? A to dziwne. Chłopaki ze składu! Boys! Przeżyłem was! Siema. Te, nie ma go tu na pewno, co wy? Lewym przyciskiem. O Jezu! To było straszne. Strzał, strzał, strzał! Ofensywa! Nie dajmy mu się zastraszyć, ofensywa! Koniec wycofywania się, bronimy tej pozycji, raz! Nie będzie nam pluł w twarz. Najdzik, uwaga, granat, granat! Bronimy tej pozycji, nie będzie nam pluł w twarz. Powrót do checkpointa, zgłasza się wszyscy.
Ja jestem gdzieś w heavy cały czas.
To uciekaj do nas, AB. Granat, uwaga!
Ja nie wiem, gdzie jest 106.
Nie spotkałem jeszcze 106. Co, frajerzy, boicie się nas? Kurde. Frajerzy się nas boją i nie są ofensywni. Ale normalnie. Niewiarygodne zachowanie z jej strony. A, dobra. Ucieczka teraz. Teraz się boimy. Dzisiaj się boimy. Bronić tej pozycji. Nie dajemy tego puścić. Nie puszczamy tego. Ofensywa, ofensywa. Raz, raz, raz. No mają naprawdę mało punktów zdrowia. Są mega obici. Sorry. Mogę ci dać leki, mordo, jak potrzebujesz leczenia. Żenująca jest wasza ofensywa. Żenaduła, żenaduła! Najważniejsze jest to, żebyśmy wierzyli w swoje zwycięstwo. I w Chaosów, którzy pewnie zaraz tu przyjdą. Amongo, słuchaj, no, musimy w to wierzyć. O, idzie ofensywa, idzie ofensywa, uwaga! Cofka, cofka, Amongo, uważaj, zamykam drzwi. O Jezu, zablokowałem się na biurku. Essa. Nie wiem, czy dwa leki wystarczą. Mam jeszcze amunicji? Mam chyba. Wiedziałem, że przyjdą. Wiedziałem, że przyjdą! Kurde, wysnajpił mnie! Wysnajpiliście mnie, kurde! Frędzle!
Poszliście do tego interkomu, sprzedaliście od razu, że jesteśmy.
Stary, ale to było wiadome!
No niekoniecznie.
No nie, no obvious to było. Nie było powiadomienia strasznie długo. Bardzo ładna runda, podobała mi się.
Szedłem ze 106, więc...
No ja też.
No właśnie, ja nie wiem, skąd ile razy wy możecie wychodzić ze 106, a tak swoją drogą to się ten randomowo respisz, czy jak?
Tak, losowo w całej, wszędzie. Nie, wszędzie może się zrespić.
Okłamał.
Zolczak był akurat potrzebny swego czasu.
Grałeś kiedyś w Garry's Moda? Tam było jedno wyjście, musisz na sufit.
No na sufit musisz latarką popatrzeć, wariat.
Popatrzeć na symbole.
Chłopaki! Siema! Kurde, pa!
Znowu jestem SCP-kiem.
Dobra. Skręcaj w lewo. Czekaj, zaraz ci powiem, czy dobrze idziesz.
A ty jesteś komputer.
To, no jestem komputer, gościu.
Kurde, włada.
Otworzyłem ci drzwi te, które musisz wyjść. I od razu. Te po drugiej stronie. No masz od razu, przed siebie teraz. I proszę, windeszka, szefie.
No,
A lecimy z nimi normalnie. Let's go. Let's go. Hurdur. Otwieram ci drzwi, żebyś był szybciej.
Jakąś klasę D.
Będzie jedzona, mówię ci. Tak o.
No, będzie jedzone. Dobra, wyślę windę na górę, żeby...
Żeby nie mieli ucieczki, tak.
Żeby nie mieli ucieczki.
Masz, otwieram ci.
Lecimy.
Dziękuję, dziękuję. Mów w którą stronę teraz.
No właśnie, no, do ulepszarki mam cię prowadzić prosto.
Prosto. No.
Prosto, prosto. Dobrze idziesz.
Dobra.
Teraz zakręcikiem sobie.
Idziemy od razu.
Kolejnym zakręcikiem. I jak wyjdziesz z zakrętu, to masz otwarte drzwi. Otwieram ci drzwi tam, gdzie jest ulepszarka. O, jest twoja prawa, mordo. Po prawej. O, widzisz?
Zajebiście.
Dobra, i otwieram ci, stary.
Otworzysz mi teraz do ulepszarki?
Poczekaj, zamknij drzwi. Otwieram, a tył blokuję, jak coś.
<laughs> Kurwa.
Zablokowany tył. Oj, kurde, dobra, ciężka sprawa trochę.
Tu jest taki jeden gościu.
Nice, ładnie.
Dobra, jednego zabiłem.
Jest klasa D1 w tym korytarzu, w którym jesteś. Za twoje prawo, masz na suficie.
Ja tam odwiedzę tego typa.
Otwieram. Poczekaj, muszę energię odzyskać, daj mi sekundę.
Widzę, że tam jakieś SCP te idą chyba.
No zaraz to się mi zajmiemy, poczekaj już. Expa chyba? Nie wiem, ile potrzebuję tej energii. Tak, masz otwarte.
Dobra, ja się tu przyczaję.
Proszę cię, bardzo.
Dzięki. Gdzie jest? Gościu?
Po prawej, po twoja prawa, róg ulepszarki, tak.
O, tutaj.
Na plecach też będzie.
Kurwa, jacy oni są what the f*** w ogóle, jak oni mnie mijają? W ogóle to jest oszustwo jebane. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Mnie po prostu się nie omijają. Ja nie wiem, kurwa, o co chodzi. Dobra, otworzysz mi?
Muszę odzyskać expa. Muszę odzyskać expa, daj mi chwilę. W środku masz pod V.
Pod jakim się mówi?
Możesz mu tam psychę zniszczyć.
A, dobra, nie będę i tak mówił. Nie, potrzebny save, trzeba go rozwalić.
Bo to AB tam zesrany w środku.
Ta.
Jeszcze 30 energii. Kurde, na pierwszym poziomie się ciężko gra tym komputerkiem.
Kurwa. Idzie dalej, ulepsza dalej, dawaj.
Cały czas ulepszę. Cześć, 20 expa jeszcze, to się bardzo wolno ładuje, szefie. 10 expa.
Gówno, ale powiem ci, że... Ale taka hamuwa.
No nie wiem, jakoś nieuchwytni się stali. Ale damy radę, na spokojnie wszystkich polecimy, szefie.
No.
3 sekund, 3, 3, 3, 2, 1, dobra.
Nie da się ten.
Otwieram.
Dobra, dzięki.
Jest w środku, szefie. Będziesz miał go od razu w drzwiach. Ja blokuję poprzednie.
Wiem. Wiem. Kurwa, jakim
Zablokowane ma, zablokowane ma, zablokowane ma.
Dobra, Bladeusz, dogadajmy się jakoś!
Nie mam energii. Nice, ładnie!
Dobra, uff, ale agresor.
Piękna sprawa.
Dobrze, że zablokowałeś te drzwi, bo gał.
Poszło. No, nie miał totalnie szansy.
Dobra, gdzie teraz?
Nie wiem, nie wiem, czy zostajemy tutaj, czy gdzieś idziemy?
Uff. No nie, no chyba trzeba iść, bo już tutaj nikogo chyba nie ma.
Pamiętasz drogę powrotną?
Pierdolili.
Nie, to ja otwieram.
Nie, zastanawiam się, czy tutaj powiesz, czy ktoś był, co nie, jeszcze jest w lajcie, w sensie.
No ja powiem ci, chodzę, chodzę, patrzę, szukam. Jak coś znajdę, to dam znać.
Jak nie ma lajcie, to
Powiem ci tak, zostały 4 klasy D.
lajcie?
Ale nie, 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 ogólnie, wiesz, bo ja mam napisane, ile jednostek zostało. Musisz mi zdjąć tableta.
Dobra, idę. Mów gdzie.
Już, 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 poczekaj.
Prowadź.
Muszę się najpierw użyć windy, bo też mi brakuje energii. I za chwilę cię poprowadzę, stary. Atakują mnie, wyszedł, cofnij się, cofnij się, szefie. Tak jak z wind wychodziłeś. A i teraz, o, masz naukowca.
Kurwa! No i s**ala.
Zjechał windą, zjechał windą.
Do windy pobiegł.
Możesz do niego zjechać, bo ja ci otworzę drzwi.
No to nie ma sensu.
Ja ci otworzę drzwi, jeżeli on się zamknie. A nie, bo to light jest! Dobra, sorry, pomyliło mi się. Wyjdź z tego korytarza, z tych wind.
No, nie, ja nie jestem w lajcie teraz już. On pojechał do lajta.
Jesteś w heavy, ja widzę, widzę, widzę cię. I teraz prawo odbij, szefie, przez Teslę.
No, dobra, no. Strasznie słaby jest ten gnój.
Dobra, nadal prosto.
Dobra, idzie teraz.
Cały czas prosto, szefie, cały czas prosto.
Muszę te drzwi zamykać. Muszę drzwi zamykać, bo tu śpierdza bardzo.
I tu w mikrohidzie masz przycisk do wyłączenia, bo mnie hakują, wiesz?
Gdzie jest?
Dalej, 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 tak.
Tu?
Czerwony duży przycisk.
Jak to robię?
Po lewej stronie cancel, czerwony przycisk.
Nie mam, nie widzę koloru. Nie widzę koloru.
Naprawdę? O, wyłączyłeś.
O, dobra, jest.
Dobra, masz to.
<laughs> W sensie na czarno-biało, byczku.
<laughs> Nie widzę kolorów.
<laughs>
<laughs> Czerwony duży przycisk, nie widzę kolorów. Dobra, ale dałeś radę, jest git.
Dobra, gdzie są ludzie?
Szukam, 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 szukam. Szukam, nie widzę niestety.
No muszą być chyba w lajcie jakimś muszą być.
O, dobra, idź cały czas prosto, idź cały czas prosto, będziesz miał naukowca.
Dobra.
Dobra, widzę, ucieka przed tobą.
No widzę go.
Na Tesli dziabnąć.
Tak.
Zabiłem go na Tesli, stary! Mam go! A, Bengi!
Dobra.
Drugi poziom.
Dobra, prowadź dalej.
No to szukam szukam cały czas.
Jest wyjście do Lighta.
Chyba że chcesz iść do entrance'a?
Tak, Wiem gdzie jest.
A, do Lighta chcesz. Nie, do entrance'a czy do Lighta chcesz iść?
Nie, do entrance'a pójdę, bo ja spienie się.
W lewo, w lewo. Bo jak wyszedłeś z wind, to w lewo, dobrze idziesz.
No, ja wiem, bo pamiętam, gdzie jest entrance.
No. No i trzeba będzie na nich zasadzkę zrobić, bo oddziały się zrespiły, 4 MTF-ów.
To jest chyba tutaj, co nie?
Tak, bardzo dobrze idziesz. Tak, bardzo dobrze. Ja już mam drugi poziom, więc będę miał troszeczkę więcej. I co, tutaj robimy zasadzkę w tym miejscu?
No, w tym miejscu.
Ja tu świateł nie mogę zgasić, wiesz?
Dasz Ej, dasz radę, a to dalej.
Nie, jedno poprzednie pomieszczenie.
Tu?
Tu, tak, tutaj. Czekaj, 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 patrzę. Tak, tutaj mogę. I tu, stary, rób zasadzkę. Jak wejdą, to ja im gaszę światła i mordujesz ich. Oni nic nie widzą wtedy.
A możesz zamknąć drzwi też?
One, stary, gaszę światła i zamykam wszystkie drzwi. To się z automatu dzieje.
Dobra, kozak. Dobra, to tak robimy.
Będzie klepa normalnie na nich.
Dobra, czekamy na zasadzkę, niech tu wszyscy się wbiją.
Tak, ja ich trochę tutaj wpuszczę najpierw i dopiero wtedy to wszystko zamknę, żebyś miał kogo zabijać, stary. O, idą chyba.
Tak, luzik.
Nie, jeszcze chwilkę.
Nie, no spokojnie.
jeszcze chwilkę. Tak, oni muszą tu przyjść, muszą tu przyjść.
Ja przeczekam.
Mhm. Nie ruszasz się, nie słyszą cię, jest kozak.
Ale będzie.
O, dobra, daj sekundkę. Idzie. Gaszę, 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 gaszę! Po prawej twojej. Masz, dobra. Jeden z głowy, drugi w drugim rogu. Tak skąd przyszedł, tak skąd przyszedł.
Wiem, widzę.
Blokuję drzwi. Dobra, nice, stary, mamy to, Bengi!
Dobra.
I zabici.
Jeszcze ktoś żyje?
Jeszcze, a zabiłeś Eybiego?
Tak, Eybi nie żyje.
No to tyle. Zostali ochroniarze. To jest tyle z posiłków, bardzo małe weszły, wiesz?
Dobra, wiesz, gdzie są ci ochroniarze?
Wydaje mi się, że albo heavy, albo light.
<laughs>
Bo w entrance'u nie ma się co kisić w entrance'ie według mnie.
Dobra, to idziemy, idziemy, idziemy.
O, poczekaj, stary, skręć. Cofnij się. O, jedno pomieszczenie. Otworzę ci drzwi, idź przez mikrohida, tak, bo mnie hakują, wiesz?
Tutaj?
Hakują mnie.
W którym miejscu? Tutaj?
Nie, idź dalej prosto, ja cię poprowadzę, stary. Cały czas prosto, aż będziesz miał przed twarzą ścianę. Przez Teslę musisz przejść.
Ale jesteśmy
No stary, lecimy z nimi. Info przede wszystkim, to jest najważniejsze.
No, lecimy z nimi.
I jak będziesz teraz na rozgałęzienie będziesz miał, skręć swoje prawo. Jakbyś do swojej klatki szedł.
Skręcam w prawo.
O, masz klateczkę, super. Tak, bardzo dobrze idziesz.
Dobra. I
Cały czas prosto, tak, cały czas prosto. W serwerowni jestem hakowany, stary. I teraz też prosto.
Ja zamykam drzwi, bo te drzwi są...
Tak.
Lepiej są zamknięte, bo jak są otwarte...
Oczywiście.
A, nie zamknęły się. Jak są otwarte, to mnie to irytuje. Dobra, i tutaj gdzieś?
Nie, musisz przejść przez serwerownię najpierw.
Dobra.
I na górze będzie tablet i pamiętaj, duży czerwony przycisk. <laughs> Masz, stary.
Tutaj w sensie,
Tak, to miejsce otwierasz i cancelujesz. Piękna sprawa. Gdzieś tu powinni się kręcić, bo ktoś to musiał włączyć. O, masz, dobra.
Tego, jest tutaj.
Blokuję drzwi.
Drogę?
Blokuję drzwi, tak. Gaszę światło, gaszę światło. Stary, jedzie z nimi, mają hita, najpierw naukowiec.
Kurwa, nie mogę użyć, nie mogę!
Nice, dobrze, ładnie! Ochroniarz teraz. Ochroniarz, ochroniarz, ochroniarz! I uciekaj, stary, stąd. Uciekaj, bo mgła jest. Będziesz dostawał obrażenia. To jest nowy SCP, stary.
Kurwa, co to jest za mgła? Ja pierdolę, co to było?
Będziesz wolniej atakował, stary. Wolniej atakował, nie masz wizji.
Dobra.
Że stamtąd wyszedłeś.
Oni rzucili to?
Tak, oni to rzucili.
Oni to rzucili, czy- Ale się bałem.
Tak, oni to puścili. Totalnie trzeba od tego uciekać, Word.
Dobra, no.
Gdzie dalej?
To ja się zesrałem, bo już mikrohajda tego rąbnął, co nie?
Tak, zabiłeś go w ostatnim momencie, stary, on by już go odpalał.
No, masakra. O, widzisz.
Przewalona sprawa. Dobra, stary, została jedna klasa D, jedna klasa D i jeden naukowiec, i jeden ochroniarz, nie mam pojęcia gdzie.
Dobra. Gdzie są ostatni? Gdzie jest?
Oni się gdzieś muszą kręcić, wiesz? Mogą być nawet w lighcie.
Poszukaj ich.
Szukam, chodzę po heavy i szukam.
Poszukaj heavy, jak nie, to poszukaj, przeszukaj lighta. Ja będę sobie tak na drobno spacerował, może coś zobaczę.
Zaraz light będzie miał kontaminację, więc będą wychodzić, wiesz? Light kontaminację za półtorej minuty.
Myślisz, że tam jeszcze siedzą?
Półtorej minuty i light jest kontaminowany. No mogą tam siedzieć, wiesz? Nic ich nie blokuje.
To weź tam rzuć okiem. Nie, może rzuć tam okiem.
Zejdę. Poszukam, poszukam, sprawdzę ulepszarkę. Ulepszarka pusta.
Albo kiwi jeszcze tego sprawdź, zbrojownię sprawdź od nich.
Dobra, armory, sprawdzam. Pusta, w ogóle nikt nie był w zbrojowni. Nie, kontaminacja jest. Kurczę, nie wiem, gdzie się kitrają, naprawdę.
Dobra, szukam trensie, chodzę po trensie. Myślisz, że wyszli?
Wiesz co, no ja patrzę windy i nikt nie używał windy, więc nie wiem, ciężka sprawa.
Ale myślisz, że przez transa już wyszli? Może już ich nie ma dawno tam.
Mogą być wszędzie, tak ci odpowiem na to pytanie. Naprawdę, placówka jest ogromna, dobrze, że light jest odcinany. O, mam ich, mam ich, mam ich, wiem gdzie są.
Gdzie są? Info?
Obok twojej klatki, pamiętasz drogę do twojej klatki? Kurde, i przez Teslę musisz przejść, nie wiem czy na tym.
Tak, chyba pamiętam. Muszę się cofnąć.
Tak. Idą idealnie dla ciebie.
Robimy zasadzkę znowu, bo jest trzy nowe posiłki przyszły.
Tak, postaram się. Będziesz miał ich zaraz przed sobą.
Robimy w tym samym miejscu.
Najpierw zabijmy tego ochroniarza. Na hidzie są, stary.
Tak, widzę.
Dobra, i wróć do hida. W hidzie jest druga klasa D. Na środku korytarza.
Widzę.
Przed sobą, rzuca ci granat, uważaj. Biegnij, rush na niego. Wszedł do pokoju z hidem. Uważaj na granat.
Widzę.
Ucieka, tam gdzie zabiłeś ochroniarza.
Kurwa, zniknął mi, minął mnie.
Tam gdzie zabiłeś ochroniarza.
Tak, widzę. Zamkniesz mu drzwi?
Tak, staram się przewidzieć. Uciekł do checkpointa, ale odcinam go. Ma zablokowane drzwi. Trzymam go na checkpoincie, stary. Masz go, masz go, masz go. Puszczam drzwi i dalej.
Kurwa, no mi walnąłem go, ale ten, ucieka. Zablokuj kolejne drzwi, jak możesz.
Tak, szukam, szukam, szukam.
Ucieka.
Zablokowane, stary, zablokowane, zablokowane.
Pobiegł w prawo.
Jest na zablokowanych drzwiach, po twojej prawej. Kolejny granat, uważaj, stary. Uważaj, uciekaj od granata. Uważaj, uważaj. Dobra.
Dobra, przeżyłem, łatwo.
Dobra, stary. Mamy oczyszczeni. Zostały MTF-y, które się zrespiły. Pamiętaj, gdzie jest checkpoint? Możemy zrobić tą samą zasadzkę.
Gdzie ich zasadzkę robimy?
Tu nie, stary, tu nie mogę, bo tu są zniszczone drzwi. Uwaga, będziesz miał ich, cofaj się, uciekaj stamtąd.
Dobra, schowam się.
Musimy znaleźć jakieś pomieszczenie. Może być Tesla na przykład. Jak mogę dziabnąć na Tesli.
Kurwa, ale grubo. Tutaj? Nie, tu są wszystko drzwi rozjebane.
No, tam gdzie są rozwalone drzwi nie mogę.
To nie, tu nie ma.
Są rozwalone, widzisz?
Tu będzie są rozwalone, rozjebane drzwi.
Bo granaty rzucali, stary.
No.
Tutaj też są rozwalone, tu też są rozwalone.
Wszystko jest rozwalone.
W niuku jest mgła, więc do niuka nie idź, uważaj.
Ja pierdolę, jak oni p***li wszystko.
O, atakują mnie, stary. W mikrohidzie. Dasz radę się cofnąć?
Gdzie jest, gdzie, a wiem.
Twoja prawa, przez...
Ta, tu możesz zasadzkę zrobić?
Oj, poczekaj. Tutaj będę mógł zrobić, jak tu wejdziesz.
To dawaj.
Czekaj, granat, uważaj, granat. Kurde, ale musisz wejść tam do tego pomieszczenia, stary.
Ta, a do tego następnego, o to ci chodzi.
Tak, ja zgaszę światło. Dawaj, let's go!
Dawaj.
Klepa, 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 zamknięte.
Ląduję, aha.
Wstrzymam ich, zablokuję im drzwi. Wszyscy czekają przy drzwiach, stary.
Dobra, jeszcze jeden tu jest. Zablokuję drzwi. Nice, stary, ładnie. Uciekają. Jeszcze jeden tutaj jest, blokuje drzwi. Kurde, nie. No i dupa, stary. Na czwartym tierze. Samotny zostałem, niestety. Dupa, koniec. Piękna runda była, ale MTF-y wygrały.
Tak, była jedna z ciekawszych rund, no.
Mocna była, naprawdę była mocna. A ja mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania, wbijajcie na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwis, serwer SCPSL, drugi kanał, główny kanał Twitch TV. Nagrywam na Twitchu, link w opisie. Do następnego, widzowie. Yo!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like